Ja nie brałam takich rzeczy pod uwagę, że to może być człowiek nieprawdziwy. Dlatego, że tak pięknie się do mnie zwracał, że to chyba mnie zgubiło w tym wszystkim. Te słowa, które gdzieś tam on do mnie wypowiadał, ja nigdy ich nie słyszałam w życiu od najbliższej osoby.
To było takie wciągające. Ja pisałam, dlaczego on chce mnie,
I co odpowiadał?
że po prostu się zauroczył, żebyśmy zostali małżeństwem. Gdy się budziłam, zawsze była jakaś wiadomość, że mnie kocha, że bardzo tęskni za mną, że wysyła mi filmik, jak śpiewa piosenkę, jak gra na gitarze.
Jaka na przykład?
Mam córkę z zespołem Downa i po prostu chciałam, żeby jej założyć normalną, prawdziwą rodzinę.
Łatwo jest, będąc na przykład w związku, mając szczęśliwą rodzinę, oceniać kogoś, kto jest na przykład przez wiele lat sam i nagle dostaje ten komplement po wielu latach. I ten komplement nie jest jeden, a 10 tych komplementów. Oni wiedzą, że kiedy osoba z niskim poczuciem własnej wartości nagle dostaje taki zastrzyk energetyczny, to trochę jest jak na haju.
Za tymi czułymi słowami kryje się bezwzględność skamera. Oni wcale nie polują na zamożne kobiety. Nawet jeżeli wiedzą, że ich ofiara jest w życiowych tarapatach, to wcale ich nie skłania do odstąpienia od ich zamiarów. Mąż pani Alicji, u której byliśmy, miał ciężki udar, po nim komplikacje. Skamer obiecywał wspólne życie i wybudowanie domu opieki, w którym mógłby mieszkać także chory mąż kobiety.
Moja mama też była chora. Mieszkaliśmy razem wszyscy. I było tak, że nocami nie spałam. No dlatego weszłam tak w tego Facebooka.
Rozumiem.
I pisałam. On powiedział, że będzie pomagał nam. I on wtedy przysłał mi ten weksel, że był w ministerstwie, ma do odebrania 2 miliony dolarów i musi ponieść opłaty.
Czyli pani miała przed sobą wizję 2 milionów dolarów, które będzie można przeznaczyć na dom pomocy.
Tak. No i teraz zaczęły się te opłaty.
Jakie opłaty?
Za uaktywnienie konta bankowego. Tak jakby z tego banku pisali do mnie, że już konto jest aktywne, tylko pani musi jeszcze wpłacić to do końca uaktywnienia tego konta.
A skąd pani brała te pieniądze? Z oszczędności?
Nie, pożyczałam.
I jak mój mąż jeszcze tak był na tyle sprawny, że ja mówię, chodź, pójdziemy, bo to ostatnie to wpłacimy razem, nie? A tak, jak oni nas oszukają. A ja mówię, my nie oszukujemy, to oni nas też nie oszukają.
On, ten oszust, oczywiście wiedział o tym, że te pieniądze z pani pożycza.
Tak, on powiedział, Boże, oni zaraz, ja zaraz oddamy, zaraz wszystko oddamy, to tylko parę dni. I już ja te parę dni ciągle się przesuwało.
To ile pani w sumie straciła, tak mniej więcej?
500 000, a plus resztę dużo, które jeszcze pożyczyłam od ludzi. Bo ja teraz zostaję bez mieszkania, bo zostaje mi zabrane mieszkanie. A i jeszcze umarł mój mąż. I ja straciłam wszystko.
Jestem pewna, że właśnie się zaczyna jego próba wyłudzenia, bo on mi pisze, że musi jechać do jakiejś niebezpiecznej bazy i to jest warunek jego przejścia na emeryturę i jakby się nie odzywał, to znaczy, że będzie się działo coś bardzo złego.
Skamer rzeczywiście przestaje pisać do naszej reporterki. Po dobie milczenia wysyła dramatyczne zdjęcia i informacje, że na bazę ONZ, w której rzekomo przebywa, napadli talibowie.